Witam Państwa serdecznie po raz kolejny, już chyba 12, bo dwa razy w roku u Tadeusza jestem. Moje nazwisko Grzegorz Maryniowski, firma biogrim. Zajmuję się od 30 lat uprawą jabłoni, szparagi, od 6 lat rokitnika. Przetwarzam to od ostatnich 6 lat. Produkuję tak zwaną po angielsku superfood, czyli żywność funkcjonalną. Żywność funkcjonalna to jest taka, która służy nie tylko zaspokojeniu bieżących potrzeb człowieka, ale również działa prozdrowotnie. Mam tutaj rzeczywiście stoisko po prawej stronie degustacyjne, gdzie można za darmo podegustować tych moich produktów i sprzedażowe obok. Przyjechałem z Lubelszczyzny, bliższe określenie to jest między dwoma królewskimi miastami Sandomierz, Kazimierz nad Wisłą pośrodku. Co takiego produkuję, to już powiedziałem, ale tutaj chciałem króciutko, że nie zabierając dużo czasu, powiedzieć, bo nieważne jest, co się produkuje, ważne jest, jak się produkuje. Ja ekologię robię od 15 lat, no i doszedłem do wniosku, że ekologia to jednak za mało. Tutaj moi przedmówcy mówili o pewnych rzeczach, które robią rolnicy, czyli NPK tylko. Tutaj pan mówił o tablicy Mendelejewa i poprzednik mój bezpośrednio przede mną mówił o odporności organizmu. I to wszystko, szanowni państwo, możemy mieć w postaci produktu, który spożywamy ze zdrowych roślin, owoców, warzyw. I jak to zrobić? Ja od 2 lat swoje, no te rzeczy, które mam rzeczy niszowe, totalnie niszowe. To, co Państwo będziecie próbować na stoisku, to jest premiera w Polsce, śmiem twierdzić, że w Europie, może nawet w świecie, aczkolwiek w szeroki świat mnie nie puszczają, bo na razie musiałbym spełnić pewne warunki, których nie mogę, bo nie chcę się zaszczepić w ramię, może w rękę, jak się uda. Natomiast to, co Państwo tutaj będziecie mieli na stoisku, od 2 lat rokitnik jabłonie, jabłka, bo dwie odmiany jabłek tutaj mam specyficznych, których też nie ma za dużo w Polsce i w Europie. Czerwonomiąższowe jedno, które zawiera dużo antocjanów, polifenoli, prozdrowotnie to jest wartość aronii, i drugie jabłko białe Gold Millennium, nowa odmiana, która ma cukier bezpieczny dla cukrzyków, czyli jemy jabłko nawet chorzy na cukrzycę. Ten cukier w jabłku jest bezpieczny, nie podwyższa jak gdyby go i polifenoli ma na poziomie aronii. Zwykle jabłko ma około 200, 100, 300 mg polifenoli, natomiast Gold Millennium ma 900.
Ale co jest najistotniejsze w tych owocach? Ja od 2 lat, bo wiadomo, że my rodzimy się z jakimś potencjałem profilaktyczno-zapobiegawczym, a i po latach on nam ubywa. Pierwiastki, minerały, witaminy, pewne rzeczy możemy dostarczyć z pożywieniem, pewne rzeczy musimy suplementować. I takim suplementem, których nie wyprodukujemy, jest na przykład krzem, jod, cynk, bor. Wszystko to są minerały, pierwiastki, które życiodajne, zwłaszcza krzem. Nie mamy krzemu w organizmie, nie ma życia. Taka jest prawda. Jeżeli Państwo sobie zrobili poziom krzemu, taki jaki powinien być, a taki jaki mamy, to jest o 2 miejsca po przecinku za mało. <clears throat> I teraz możemy to sobie pójść do apteki kupić, tylko co kupimy? Nie wiadomo. Ja od 2 lat na swoich plantacjach suplementuję owoce i rośliny i to, co produkuję, suplementuję organicznymi pierwiastkami. Jak to wygląda? Ano tak, że algi morskie zawierają dużo jodu. Od wiosny, od samego kwitnienia, kiedy roślina najbardziej chłonie te pierwiastki, rokitnik jabłko jest dożywiane raz na tydzień algami. Więc mamy w owocach jod. Później przychodzi czas na bor. Bor też z organicznych rzeczy jest dostarczany roślinie. I tak po kolei dochodzimy do tych pierwiastków krzemowych. Krzem pozyskiwany z organicznego piasku. Jest taka metoda, która pozwala na przyswojenie przez roślinę tego pierwiastka. Krzem z kolei powoduje przyswojenie lepsze magnezu, żelaza i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I finalnie zbiór, mamy owoc i owoc powinien zawierać pewne ilości. Ja nie wiem jeszcze na ten moment, jakie te ilości są po roku suplementacji. W tym roku jest drugi. Mam układ, znaczy współpracuję z uczelniami, z przedsiębiorcami, którzy doceniają wagę tego, co mówię i do swoich nawozów próbują wprowadzać te pierwiastki. Robią badania, robimy badania też na finalnym produkcie końcowym, czyli sok, owoc. Bliżej zimy będziemy wiedzieli, ile przez rok suplementowania danymi pierwiastkami, czyli to słynną tablicą Mendelejewa, może nie cało jeszcze, ale do tego dążymy, żeby w zasadzie w owocu był komplet, nie wiem, czy to się uda, prawdopodobnie nie, bo wiadomo, że wszystkiego nie wprowadzimy, ale żebyśmy przynajmniej wiedzieli, że jeżeli ja powiem, że wypijamy 50 ml soku rokitnikowego, to w tym soku przekazuję Państwu taką i taką wartość tryptofanu, kwasów omega-3, 6, 7, 9, krzemu, jodu, cynku, selenu. Selen nie, Niedoceniony, nieoceniony pierwiastek, który, jak badania wykazały, większość ludzi chorujących na raka <clears throat> ma zawartość selenu czwarte miejsce po przecinku. Natomiast ta grupa, która spożywała na przykład olej rokitnikowy bogaty w selen, okazuje się, że ci ludzie mieli 0,25 mikrogram tego selenu, no i z tego raka w jakiś tam sposób sobie wychodzili. Komórki rakowe, badania in vitro potwierdziły, że 70% komórek jest niszczonych przez ten selen. Ważne jest, żeby on dotarł w odpowiednie miejsce i odpowiednio zadziałał. Oczywiście nie mówię tu, że z rośliny on dotrze, bo on musi dotrzeć do krwi, jak gdyby musi się dostać, a więc to trwa. Natomiast zabezpieczanie się jak najbardziej. Musimy gromadzić to od małego dziecka, kiedy zaczynamy tracić to, cośmy nabyli przy urodzeniu i wtedy suplementujemy to owocami. Jest jeszcze ciekawy taki owoc, czeremcha nazywa się, no, czeremcha rośnie to w tej chwili w lesie. Słucham? No być może tak, tak jak rokitnik oblepicha. Jest taka druga nazwa, nie wiem, nie słyszałem o tej nazwie, być może tak to się nazywa. A być może pomylił pan z trującym owocem leśnym, <laughs> bardzo podobnym do czeremchy. No ale to już mniejsza o nazwę. W każdym razie, co jest ciekawe w tym owocu, to jest jedyny owoc na świecie, który w miąższu, czyli w soku, zawiera bardzo dużo amigdaliny, witaminy B17. To jest coś, co występuje w pestkach moreli. Było bardzo szeroko zalecane przez parę lat. Teraz, z tego co wiem, te pestki tak średnio są dopuszczone. Nie wiem, czy można je jeść. No nie można jej kupić, bo są problemy właśnie natury prawnej jakiejś tam. Natomiast sok z czeremchy można jak najbardziej pić, bo to jest owoc, który jest dopuszczony jak gdyby do spożywania i on ma 135 mg tej amigdaliny w 100 mg soku, bo takie badania robiłem, więc 50 soku też powoduje dostarczenie dziennej dawki tej amigdaliny. Odnośnie amigdaliny ciekawostka taka, że średnio Europejczyk ma też na poziomie 0, tam 250 jednostek. Natomiast narody, które mają swój pokarm, gdzie jest bardzo dużo amigdaliny, a więc jakieś tam trawy, rośliny, bo są takie nacje, mają, i tu uwaga, 250 mikrogram. Gdzie my jesteśmy? 0,25, a 250. Tam nie ma żadnego przypadku rakowego, u nas wiadomo, co się dzieje. A więc ten program suplementacji od gleby do owocu. Bardzo ważna rzecz. No ja to robię, mówię, od 2 lat.
Większość rolników, tak jak tu moi przedmówcy mówili, no zazwyczaj jest tak, że ma być dużo. No ma być dużo, dużo, no żeby było dużo, to musi być dużo NPK. Ten owoc rośnie duży, ale czy on ma dużo? Nie. Mały owoc ma więcej niż duży owoc. Taka jest zasada pod względem wartości. Co jeszcze można powiedzieć? Chyba już wszystko na ten moment i na ten dzień, bo gorąco. Najważniejsze rzeczy przekazałem. Jeżeli by były jakieś pytania, mogę teraz odpowiedzieć ewentualnie przy stoisku. No i co? I życzę udanego popołudnia już. Wieczoru tym bardziej. I zdrowia, przede wszystkim zdrowia i odporności, bo tak jak właśnie bardzo ładnie mój przedmówca powiedział, że budowanie odporności to jest podstawa, a później szczepienia to jak ktoś ma ochotę, to tak.
Jak mu się żyć odechciało.
Także chyba wszystko przekazałem i dziękuję za uwagę. Tadeusz Rolnik poszukiwany. Ważne jest doprowadzenie, nie wiem, jest pewnie spora grupa rolników, doprowadzenie gleby do poziomu takiego, żeby ona nie była zatruta, bo to też jest w produkcji owoców bardzo ważna rzecz i nawet miałem na targach w Łodzi taki przypadek, że ja miałem stoisko z rokitnikiem z Lubelszczyzny, ja to tak nazywam, złoto Lubelszczyzny, bo jest ogólne pojęcie, że złoto Syberii jest bardzo dobre, rokitnik z Himalajów jest najlepszy. No w jakiś sposób on jest sprowadzany za takie pieniądze, że nie wiem kto tam robi sam zbiór po prostu, ale to znaczy ja wiem jak, ale nie chcę Państwu przekazywać, bo nie to moje rolo jest. Moje rolo jest powiedzenie, w czym mój jest lepszy. I było 6 stoisk było rokitnikowych. Historia wyglądała tak, że wszyscy podegustowali, przychodzili, pytali, co w tym rokitniku pańskim jest takiego, że on jest taki. Mówię, to, że rośnie tu, teraz i jest powiedzenie, żyj globalnie, jedz lokalnie. Poza tym, tam na tej Syberii, w tych Himalajach, no co on ma? On ma jałową glebę i daj Boże czyste powietrze, ale kto widział teraz czyste powietrze? Na tyle samolotów, na tyle z kosmosu rzeczy, które do nas trafiają. Nie ma czystych, dzikich, dzikich roślin. Natomiast u mnie są. Dlaczego? Jest coś takiego jak efektywne mikroorganizmy. Momencik jeszcze. Efektywne mikroorganizmy.
Ja w sezonie robię 10 zabiegów. Co to jest? To są bakterie, które profesor Higa z Japonii wyszukał przez przypadek. Zaczęło się od tego, że one żyły przed 4 miliardami lat. Co wtedy było? Metan, siarkowodór, wszystkie trujące związki, to było dla nich pożywieniem. I one żyły, żyły, żyły i w swoich odchodach się potruły. To, co nas czeka w przyszłości miliardów lat.
Jak zabraknie prądu.
Dokładnie.
Zwłaszcza w dużych miastach.
I te bakterie gdzieś w skamielinach przetrwały. Profesor to wydobył, wyprodukował i rolą tych bakterii jest właśnie pożeranie metanu, siarkowodoru, tych wszystkich rzeczy, Roundupów, jest sposób na Roundup. Sam doświadczyłem, jak miałem konwencję. Wtedy Roundup był biodegradowalny.
Tak. I nie zalegał w glebie, pisało.
Naukowcy mówili, że można go nawet jak sól stosować. Wtedy tak było, 30 lat temu. I co ciekawe, jak ja zacząłem stosować efektywne mikroorganizmy w 2000 roku, zrobiłem roundupowanie chwastów w sadzie, dałem mikroorganizmy, ja nie wiedziałem o tym. I wtedy co się <laughs> wydarzyło? Ten Roundup nie zadziałał. Czyli mikroorganizmy zjadły ten Roundup i trawa sobie rosła dalej.
Zniszczyły wroga.
Więc te mikroorganizmy, nawet to, co nam z kosmosu przyjdzie, one się tym żywią, neutralizują i moje produkty, dostając to 10 razy w roku, to, co spadnie na liść, po prostu jest, bardzo dobry sposób jest w szambie. Wrzućcie sobie tych mikroorganizmów, nie śmierdzi, nie cuchnie, nie ma. Dobra, jest gospodarz, także nie przeciągam.
Grzegorz, dziękujemy za taką cenną wiedzę.
Dziękuję bardzo.